Siema. Jestem w bardzo, bardzo dziwnym domu. Będziemy go dzisiaj sprawdzać. Otóż kryją tam się potwory. Kryją tam się potwory. Potwory, rozumiesz, człowieku? Także dzisiaj tam wejdę i zobaczę, czy są tam potwory. Na TikToku było, że tam, w tym domu są potwory. Dlatego idę. Na początku słyszę jakąś dziwną piosenkę. Idę to sprawdzić. Wezmę broń. Never mind, to było jakieś tańczące auto. Tańczące auto. E, mamy napis. Kurde. Co to krzesło tu robi, no? Sprawdzam. Kurde. Sprawdzam kolejny pokój. Dlaczego to jest Roblox? Mamy tutaj komputer z Watch Dogs dwa, gdzie możemy hakować ludzi. Tylko że jest niezniszczalny komputer i ktoś tu... Czy oni tu po mnie lecą? Dobra, nieważne. Mamy tu papier, który marnują. Mamy tutaj maszyny. Tutaj mamy blue screena. Ładny nawet. Mamy komputery. Czy tam coś szło? Idę to sprawdzić, bo widziałem tutaj jakiegoś typa. Sorry, przestraszyłem się tego typa. Tutaj jesteśmy na samym dole. Jak po drugiej wojnie światowej. No chyba tutaj była druga wojna światowa, ale mnie to przestraszyło. Yy, mamy... Co my tu mamy? Co to są za odgłosy? Błagam, żeby w tej chacie nie było żadnych potworów.
No tu ktoś się drze. Ktoś, ktoś się tu drze. Dobra, to wszystko. Nie chce mi się już sprawdzać tego domu. Za strasznie tu jest.